Wierność. Silne swędzenie z zakazem podrapania się. Filantrop jest to człowiek, który publicznie zwraca bliźniemu drobną cząstkę tego, co mu ukradł prywatnie. Mężczyzna pozostaje zazwyczaj bardzo długo pod wrażeniem, jakie zrobił na kobiecie. Cierpliwość. Rozpacz pod maską cnoty. Różnica między wielbłądem a człowiekiem. Wielbłąd może pracować, nie pijąc przez cały tydzień. Człowiek może przez tydzień pić, nie pracując. Święty, martwy grzesznik, odpowiednio zredagowany i wydany. Aby się poznać z najdalszą rodziną, wystarczy się wzbogacić. Od rana bełkot. Bełkocą, bredzą, że deszcz, że drogo, że to, że tamto. Trochę pochodzą, trochę posiedzą i wszystko widmo, i wszystko fantom. Miłość, jedyna funkcja fizjologiczna, która zrobiła karierę. Czysta wyborowa źle wpływa na czystość wyborów. Tragedia. Zakochać się w twarzy, a ożenić z całą dziewczyną. Aforyzmu o książce nie potrafię niestety wymyślić. Książki kupuję, zbieram, czytam, nawet je piszę. I zanadto kocham, aby zbywać je aforyzmami. Sumienie to jest ten cichy głosik, który szepce, że ktoś patrzy. Włóczęga. Człowiek, który nazywałby się turystą, gdyby miał pieniądze. Pojęcia takie jak wieczność, bezgraniczność zaczynam rozumieć dopiero wtedy, gdy załatwiam jakąś sprawę w urzędzie. Znałem człowieka, który umarł pionowo. Powiesili go. Pięść, ręka w gniewie. Nie pożądaj żony bliźniego swego nadaremno.
Bezprzyczynny mój dzień, bezsensowny mój wiek i te ślady bezładnych moich kroków po ziemi. Pesymista twierdzi, że wszystkie kobiety to nierządnice. Optymista nie jest tego samego zdania, ale ma nadzieję. Para. Woda w natchnieniu. Milczenie to tekst, który niezwykle łatwo jest błędnie zinterpretować. Konserwatysta. Człowiek, któremu się zdaje, że nic nigdy nie zostało zrobione po raz pierwszy. Romans. To marzenie samotnego, a samotność marzenie człowieka, który ma romans. Powiedz człowiekowi, że na niebie jest gwiazd tryliard, a uwierzy. Ale napisz kartkę świeżo malowane, a sprawdzi palcem i powala się. Kobieta jest jak róża, na to ma kolce, by je owijać płatkami. Wszystko w polowaniu jest urocze i nęcące, z wyjątkiem zabijania zwierząt. Gratulacje. Najuprzejmiejsza forma zawiści. W twarz dadzą sobie napluć za tyle, a tyle. Obetrą gębę ręką, a sumę przeliczą. Głupstwa można mówić, byle nie uroczystym tonem. Ci, którzy przemawiają w imieniu Boga, powinni pokazać listy uwierzytelniające. Gdy ci coś wpada do oka, pamiętaj, że to odrobina kosmosu.